Cześć, siemanko, z tej strony naiwos, witam was w nietuzinkowym odcinku z Fortnite'a. Bo zanim wyłączysz ten film, to mam kilka informacji dla ciebie, więc zaczekaj chwilę. <clears throat> Pierwsza to w sobotę, bo wy widzicie to w piątek, więc w sobotę wleci odcinek, pierwszy odcinek z kamerką. No i będzie spoko, będziemy, e, będziemy grać na kamerce, już będę nagrywał z kamerką, pojawią się też vlogi. E, nie, nie przejdę na tryb całkiem vlogowy, też będę nagrywał gry, bo lubię grać, ale w sobotę z odcinku z kamerką na, z Fortnite'a e, będzie też taki mały konkurs. Do wygrania będą fałdolce. No ale to wy-, będzie wystarczyło tam subskrypcję zostawić, komentarz, no i tam resztę właśnie szczegółów tego konkursu yy, zostawię na sobotę. Powiem jedynie, że się będzie opłacało. Ja ląduję, tutaj sobie wyląduję w jednym miejscu dokładnie. Wiem mniej więcej, gdzie chcę wylądować, bo tutaj pewnie też inni polecą. Ale ja po prostu jestem na środku. A, bo oni do domu lecą. Do domostw. A ja sobie na środku niczego wyląduję. O, tutaj. Bo to jest chyba najlepsza opcja, żeby się dostać tu. A tutaj mamy co? Niebieski może być. Niebieski może być i snajperka. I od razu sobie zbierzmy. Niekiedy się trafiają naprawdę O P rzeczy tutaj. Tak jak na przykład Scar. No, wyskakujemy, no i lecimy ich strzelać, nie? Mamy snajpę. Więc szkoda by było nie wykorzystać jej. Akurat się ktoś naparza. Trzy osoby aż. Więc nieźle. No, ja nie wiem, jak on nie dostaje. Gościu. Czemu we mnie strzelacie? Ała.
Dobra, zabity. Nice. Tam chyba jeszcze jest jeden z graczy. Ta. Ale mam lepszy pomysł. Bo on sobie poradzi z nim. To jest bez dyskusji, ale przyjdzie do jednego miejsca. On tutaj przyjdzie jak nic. A my se zwyczajnie na niego poczekamy. Bo on wie, gdzie on ma iść. O. Fuck, fuck. No kurwa mać. Ja, ja nie rozumiem niekiedy, dlaczego ja strzelam do niego z akacza i zabi- ściągam mu całą tam i tarczę i widzę, że jakby nie zostało mu już tarczy, a finalnie i tak ma całe życie. Ja tego zupełnie nie rozumiem. No ale nic. Dobra, lecimy busem bojowym. No i gdzie by tutaj skakać? Na te centrum handlowe jakoś mi nie idzie. No dobra, to polecę na, na to, na to miasteczko. Zobaczymy, co tam jest. No jakoś dzisiaj mi nie idzie, ale to taki informacyjny, ten nawet się nie staram, jest dwudziesta trzecia lub dwunasta w nocy. Patrz, leci ziomek. Lecą, lecą, będzie bijatyka. Będzie bitka. Inni stchórzyli też. Ja lecę na tutaj. Ale syf. Znaczy, może nie do końca syf od razu. Ale... O, pompa. Jedno z ważniejszych w sumie dla mnie broni. Ja nie rozumiem tej rakiety.
O, dzień dobry! Ale się wdupcyłem. Nie tu, gdzie powinienem. Bez sensu to jest, wiecie? Dobra. Mamy to. Ee, zamiast tego bierzemy to. I zamiast tego bierzemy to. A. Dobra, dobra, spadamy. Dobra. Zabiliśmy kolejnego. Wybaczcie, ale jak się zaczynam skupiać, no to potem wychodzi jak wychodzi. To chyba, chyba to będzie lepszym rozwiązaniem.
Trochę przydałoby się uzupełnić nam też. Dobra, wybaczcie, że nic się nie mówię, ale się zacząłem skupiać. Fuck. Uff, się trochę zestresowałem, no wybaczcie, że przestałem się odzywać. Dobra. Szybko tego. Szybko małe siorby. No i dobra, jesteśmy trochę uratowani. No nie zbyt dużo, ale...
Kurde. Spadamy szybko do tego skarbca całego, który jest jakoś tutaj. Ale ja nie... kompletnie nie wiem, jak tam się wchodzi. Jak tam się wchodzi? Nie mam zielonego pojęcia, a nie zdążę. To jest pewne, no muszę uciekać. Nie, no naprawdę nie wiem. Chciałbym tam wejść, ale uciekamy. Może dogonimy gościa, który też przed chwilą jechał. Fuck, musimy na ulicę wjechać. I nie wiem, czy nam benzyny starczy. To tak, no chyba powinno starczyć. Jak zaczynam się strzelać, to nic nie komentuję i to jest mój minus. Ale mam nadzieję, że ktoś do tej pory ogląda. Dobra, uciekamy.
Dobra, już po nas, po nas, po nas, widzowie. Dobra, po nas. No, gościu taktycznie to rozegrał. Wjebał nam po prostu. No co nam wjebał? Całą tą, jak to się nazywa? Wieżyczkę. No taktycznie zadziałał. No nic na to nie poradzimy. siedemnaście minut odcinka. Mam nadzieję, że wam taki krótki odcinek przypadnie do gustu i się spodoba. Choć bardziej to jest informacyjne, ale mam dodatkową nagrodę dla osób, którzy zostali do tego momentu. Eee, napisz komentarz hashtag czerwona gitara, a ja wybiorę osobę, której dam nagrodę. Pod warunkiem, że do tego momentu dotrwała i ma subskrypcję i komentarz napisze hashtag czerwona gitara. To tak dla sprawdzenia, jak oglądacie filmy, czy do końca, czy nie. No ale tymczasem się trzymajcie i cześć.